Witamy wszystkich serdecznie, dziękujemy za przybycie. A teraz zapraszamy Was na... A zresztą, zaraz zobaczycie. Wyłączcie swoje telefony i posłuchajcie.
Szokujące wieści znów podają media. Nowa ziemia, tragedia, tragedia, wielka woda zalewa okolice, zniszczone domy, pola, ulice, wybuchają góry, spadają samoloty. Poza tym wszyscy miewamy kłopoty, chociaż problem nie jest równy problemowi. Jak tutaj żyć? Każdy się gubi, ulepieni z jednej gliny. Wiele nas łączy, chociaż czasem boli, życie się nie kończy. Ja tam sztywno obstawą przy tym będę, że nasza opowieść się zakończy happy endem, bo Bóg jest dużo lepszy niż myślimy. Nie zawiedziemy się, gdy Jemu zawierzymy. On jest silniejszy niż potężne fale. Nasz Pan, Król włada doskonale. Jest tylko Jego amen.
Biwa stulecia! O, ciekawe, czy o nas w Telekspresie napiszą.
To lepiej się schowaj, jesteś cały brudny.
Lepiej tu posprzątaj, zanim twój szefuncio wróci.
Ojejku, faktycznie. To ważył się uruchomić mój budzik! Spał już chyba ze 100 lat. Czas rozprostować trochę kości. Ale gdzie ja jestem? Gdzie są moje okulary? Za sałatą! Co to jest?
Ziemia pełna grzechu! Ziemia pełna rozpusty! Uwielbiam to miejsce! Pełno tam takich jak ja!
Co ty, bez przesady! Ziemia to jedyne miejsce we wszechświecie, gdzie występuje życie. Ludzie pomagają sobie nawzajem. Jest tam ciepło i przyjemnie.
Za to w piekle jest gorąca atmosfera!
No to ja już się pogubiłem. W końcu ta ziemia jest dobra czy zła? Widzę, że nie dojdziemy dzisiaj z Kocmołuchem do porozumienia, dlatego poprosiłam o pomoc szóstą DH. Oni zaśpiewają nam o ziemi. Piosenka pod tytułem Piewcy. Mówią to samo od lat. Prędzej tu świat ich zmieni, niż oni zmienią ten świat. Powiedzcie mi coś o dzisiejszym świecie. Jakie istoty zamieszkują tę planetę?
Z wielką przyjemnością. Może dzięki temu ktoś dołączy do naszej diabelskiej paczki. Tylko od czego by tu zacząć?
O, cóż się zapatrzyłaś?
Chodź do mnie, moja ślicznotko.
To był właśnie człowiek.
Jest tego więcej. Tak, tych dwudziestopalczastych jest parę milionów. Rodzą się i zasiedlają ziemię.
Różnią się kolorem włosów, skóry. Jedni są brzydcy, inni ładni. Jedni są mądrzy, a inni to totalne ćwierć mózgu.
Myślę, że najlepiej będzie, jak człowiek opowie nam sam o sobie. Na scenę zapraszam szóstą DHS z piosenką Ballada o dobrym człowieku. Zaraz się zacznie, zaraz się zacznie! Ale co będziemy oglądać?
Siadaj, nie gadaj.
To jedna rodzina.
Myślałem, że to będzie coś lepszego.
Nie było tak źle. Przecież ładnie śpiewali. Nie no, muza fajna. Ale trochę nie rozumiem. Bo kim są właściwie ci Polacy? Co to oni są niby jedną rodziną?
Polacy to taki jakby naród, czy coś w ten deseń. No ale co ja się będę produkował, skoro o narodzie zaśpiewać nam może Omega w piosence Pałacyk Micha.
Pałacyk mi żytnia wola, bronią jej chłopcy od parasola.
Uga, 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 uga. O! Cegła!
To po co ja właściwie tutaj jestem? Przecież w ogóle nie pasuję do tego miejsca!
Jesteś tu po to, żeby zabierać tych, co no wiesz. Tych, co, no wiesz, kaput. No tych, co umarli. Idziesz po nich do domu, a później przeprowadzasz ich do mnie albo do tego białego skrzydlatego.
Do domu? Ale co to jest dom?
No w domach mieszkają ludzie.
Czekaj, czekaj. Przecież mówiłeś, że ludzie mieszkają na ziemi.
No tak, ale na tej ziemi budują domy. No wiesz, trochę cegieł, w środku krzesła, łóżko, lodówka.
Okej, nie zgadnę. Teraz nam pewnie ktoś o tym zaśpiewa.
Prorok jaki czy co? Na scenę zapraszamy 23 DH. Zrobiło się naprawdę gorąco! Przekonamy się, czy harcerze też potrafią rozgrzać publiczność. Na scenę zapraszamy czwartą DH w piosence Mały Obóz!
Nowy dzień, rosy strawy się napijesz, ty przy słońca promień zjesz.
Jak u mamy.
Anioł, gdzie ty właściwie mieszkasz?
Na chmurce.
Ale gdy nie ma żadnej chmurki? Nie słuchaj go. Mieszkam w niebie. Nie. To jest wysoko ponad chmurami. Uuu, chciałbym się więcej o tym dowiedzieć. To teraz będzie piosenka. O nie! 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 Nie wiem! Pierwsza HDHS z piosenką, bo ja szukałam ciebie.
Wymarzyłam twoje oczy, dłonie twoje i twój głos.
Kupiłam sobie nową albę. Słoneczko świeci, ptaszki śpiewają i te falban. Dlaczego się nie cieszysz?
Nie ma z czego!
Jak to? Przecież za chwilę wystąpi 9 MDH z piosenką Nasz Dom. Już idą!
Jak znaleźć przyjaciela w dzisiejszym świecie? Wystarczy dokładnie rozglądnąć się dookoła. Hej! Przyjacielu! Przyjacieleczku! Przyjacielusiu! Przyjacielku! Chodź, chodź! Przyjaciel to ktoś, z kim możesz spokojnie zjeść beczkę soli. Wszystko jasne! Hej! To ty! Mam sól! Tak długo cię szukałem, a ty nadal się chowasz? Oj, masz te chęci do zabawy?
Tutaj jestem!
Musimy jeszcze zjeść sól! Sam ją tu targałem tymi rączkami!
Tu jestem, kotmuszku!
Możesz mi nie przeszkadzać, gdy jestem zajęty? Zaczekaj! Zaczekaj! Zaczekaj!
No bo wiesz, tak sobie pomyślałam, że
Zaraz, zaraz.
moglibyśmy czasem razem gdzieś wypaść.
Nie mam czasu! Próbuję znaleźć przyjaciela, ale mi nie wychodzi!
Widzę, że nie masz dzisiaj humorku, ale nie martw się! Ja, twoja najlepsza Dobra, kumpela, wraz z kumplami 8 DHS przygotowałam coś specjalnie dla ciebie. Zaczekaj chwilę i nie podglądaj.
Prezenty, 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 prezenty!
A się śmieje się, powiedz raz, że masz nas cały czas.
O! Wygrałem wycieczkę! Na widowiskowe eksplozje podziemnych wulkanów! Dla dwóch osób! Wow! Tylko kogo ja wezmę?
Cześć, Czarnulku, co tam słychać?
A, nic takiego. Wygrałem wycieczkę!
Naprawdę?
No.
Coś podobnego. Jaką?
A, wycieczka jak wycieczka.
No weź, pokaż, pochwal się. Zabierasz mnie na wycieczkę?
Nie!
W końcu będę mogła wziąć moje wędrówkowe sandałki. Jaka długa trasa. 25 kilometrów?
No to teraz wszyscy ubieramy swoje wędrówkowe sandałki i wyruszamy na losowanie następnej drużyny. Albo pieszo. Szósta DH.
Ja się nie boję, sama nawet wstać, sama nawet wstać, sama nawet wstać.
Czy wiecie może, co znaczy zhp? To znaczy żenujący żart prowadzącego. Według badań przeprowadzonych na całym świecie najśmieszniejsze żarty opowiadane są w familiadzie. Co będziemy musieli zapłacić, gdy porwą nam Tatianę Okupnik?
Okup. Okupnik.
Okupnik! A teraz losujemy następną drużynę. Ósma DH.
Na poboczu gęstwinie się schowała, pośród traw.
Ta śmierć ciągle za nami łazi. Nie możemy zostać sami.
Śmierć. To jakie ty masz w ogóle plany na przyszłość?
No przecież zostanę z wami. Jest tak miło. Mam się nimi podziać. Ludzie cię potrzebują. Jest tyle miejsc, do których możesz pójść. Na przykład do nieba, nieba.
Do piekła! O!
Pójdziesz tam, gdzie się da!
No, to zostaliśmy sami.
Ale kusisz! No to, skoro zostaliśmy sami, to czas wylosować kolejną drużynę.
Nie o to mi dokładnie chodziło.
Pierwsza HDHS.
Nie wiesz, nie wiesz, nie rozumiesz nic naprawdę, nie wiesz, nie wiesz.
Szósta DHS.
Zapomniany raj dzwoni z pustych i harcerskiej chusty, kiedyś będzie żal.
Wszystko widać. Brawo. Co to za numery znowu na scenie wykręcasz?
Czekam już na ciebie jakieś 3 miliony milionów godzin. Mieliśmy losować następną drużynę.
No to na co czekasz? Do roboty! A może weźmiemy kogoś z publiczności?
Ja chcę! Ja!
Dobra, to któraś dziewczyna tutaj z pierwszego rzędu. Dasz radę. Chcielibyście się może pobawić? Tak! No to dla odmiany troszkę się pobawimy. Teraz wszyscy wstają.
Jeśli taka osoba spotka drugą osobę, która robi goofy, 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 to znaczy, że to nie jest goofy. Ale na tej sali jest wytypowana jedna osoba, która będzie stała nieruchomo. I jeśli podejdziecie do osoby, która stoi nieruchomo, doczepiacie się do niej i potem powstanie taki jakby pociąg. Rozumiecie? Tylko zamykamy wszyscy oczy. Dobra, i zaczynamy. Goofy, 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 goofy. Ty nie znałeś nas, ty nie znałeś nas, połączył nas krzyż, połączył nas krzyż. Wiecie, co się stało? Diabeł, czarnulek, bidulek, moje biedactwo! Skręcił sobie ogon. Leży teraz cały obolały, niebieściutki. No wiecie, od siniaków. Więc teraz bez żadnych ceregieli losujemy następną drużynę. Kto chce mi pomóc?
Ja!
Ja!
Ja chcę!
Tam! Ktoś tam. Ty, ty, ty. To nogę?
Jak taki wy i zachwycić się jak drzewa.
To ostatnia piosenka! To znaczy, to ostatnia piosenka.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni! Możemy już iść.
Więc chodźmy na losowanie ostatniej drużyny. To jest, zgadnijcie. No nie, trzecia DH!
Reggae, bieszczadzkie reggae, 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 słońcem pachnące.